W tym wideo pokażę Ci, w jaki sposób używając formuły w formatowaniu warunkowym zakolorować cały wiersz. Spójrz, mamy tutaj tabelę, w której znajdują się handlowcy, ich sprzedaż w sztukach jakiegoś produktu w styczniu, lutym i marcu oraz plan kwartalny w wysokości 1850 sztuk. Polecenie to oznacz na zielono cały wiersz, jeśli handlowiec spełni plan kwartalny. Aby formatowanie warunkowe ustawić w ten sposób, muszę sobie najpierw przygotować moją formułę. Skorzystam w tym przypadku z kolumny F2 jako pomocniczej. Co będziemy sprawdzać? Będziemy sprawdzać, czy suma sprzedaży danego handlowca jest większa lub równa od planu kwartalnego. Natomiast będę kopiować moją formułę w dół, więc plan kwartalny blokuję dolarami. OK. Daję tutaj. Wyszła mi tutaj prawda. Skopiujmy. Spójrz, dlaczego wyszła tutaj prawda? Ponieważ zaznaczam te trzy komórki, przechodzę tutaj w prawy dolny róg, widzę, że suma to 2023 w tym przypadku, wobec tego ten handlowiec spełnił tutaj swój cel. Kopiuję teraz moją formułę, Ctrl C, zaznaczam zakres, na którym będę pracować, przechodzę na karcie narzędzia główne do polecenia formatowanie warunkowe, nowa reguła. I tym razem używam tej ostatniej opcji, użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Wklejam moją formułę tutaj, wybieram format i zaznaczam wybrany format. Tak, chodziło mi o zielony. I teraz, jeśli zatwierdziłbym tę formułę używając klawisza OK, to prawie wszystko byłoby dobrze. Spójrz. Popatrz. Podświetlili mi się handlowcy, którzy mają tutaj słowo prawda. Patrz, widzisz, podświetliły się nazwy tych handlowców oraz z jakiegoś powodu komórka E2. Natomiast ja chcę, aby podświetlił się cały wiersz. Wobec tego przechodzę z powrotem do formatowania warunkowe, zarządzaj regułami i muszę delikatnie wyedytować tę moją formułę. Dlaczego? Ponieważ w drugim wierszu chcę sprawdzać, czy suma dla drugiego wiersza jest większa lub równa. W trzecim wierszu dla trzeciego i tak dalej. Wobec tego w tej formule warunkowej muszę zablokować kolumny. Popatrz, raz, dwa, trzy. Krotnie używam klawisza F4. Analogicznie dla E2. Raz, dwa, trzy. Jeśli ja teraz dam OK, a następnie kliknę zastosuj, to spójrz, ci handlowcy, którzy spełnili swój cel, całe ich wiersze w moim zakresie podświetlają się na zielono.